Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Ziół dla Zdrowia. Nie bez kozery znajdujemy się w tropikalnym otoczeniu. Wszak roślina, o której będziemy dzisiaj opowiadać, to roślina z karaibskich wysp. Być może piraci z Karaibów, zwłaszcza ich starsze pokolenie, ją stosowało. Smaczku sprawie dodaje to, iż roślina ta była używana w medycynie starożytnego Egiptu, jak i starożytnych Majów. Ciekawe, która z tych nacji przekazała sobie wzajemnie tą informację. Być może przekazicielami byli mieszkańcy zaginionej Atlantydy.
Palma sabalowa to gatunek roślin należący do rodziny arekowatych. Pochodzi z Ameryki Północnej i tam w cieplejszych regionach uprawiana jest także jako ogrodowa roślina ozdobna. Jest to niska, krzaczasta palma dorastająca maksymalnie do dwóch metrów wysokości. Z podziemnego kłącza wypuszcza krótki pęd, nieznacznie wyrastający ponad ziemię. Na jego szczycie wyrasta gęsty pióropusz zielonych lub niebiesko-zielonych liści. Są one sztywne, podzielone na smukłe, taśmowate listki szerokości do siedemdziesięciu pięciu centymetrów. Palma sabalowa zapylana jest przez owady. Kwitnie od kwietnia do lipca. Owoce to mięsiste jagody w miarę dojrzewania przybierające barwę ciemnoczerwoną, a następnie niebiesko-czarną. Wielkością zbliżone są do oliwek. Surowcem leczniczym są dojrzałe, wysuszone owoce.
W naturalnych warunkach palma, palmy z rodzaju sabal występują w strefie tropikalnej, w Ameryce Środkowej, ale również w południowych stanach Ameryki Północnej. Są to palmy, które niektóre z tych gatunków, szczególnie gatunek Sabal minor, wytrzymuje temperatury minusowe. Literatura podaje, że palma jest w stanie przezimować się w temperaturze minus osiemnastu stopni Celsjusza. Oczywiście dotyczy to już osobników, które na danym terenie występują od wielu, wielu lat, są dobrze zakorzenione, są uprawiane w dobrych warunkach. Na ogół tę palmę należy przy temperaturze dochodzącej już w pobliże zera stopni chować do pomieszczeń ogrzewanych.
Prezentujemy oczywiście Sabal minor, najmniejszą palmę z rodzaju Sabal. Osiąga ona wielkość do dwóch, góra trzech metrów. Kłodzina jest bardzo mała, tuż przy podłożu, sięgająca może pięćdziesięciu centymetrów. Ale również prezentujemy gatunek Sabal parviflora, który jest nieco, ma nieco silniejszy wzrost, ale również nie przekracza tych trzech do czterech metrów. Palmy z rodzaju Sabal tolerują półcień, nie wymagają pełnego słońca. Natomiast wiadomo, jako roślina tropikalna, im więcej tego światła, tego słońca, tym ten wzrost wegetacyjny jest szybszy. Ogólnie palmy z rodzaju Sabal są roślinami wolno rosnącymi. W naszych warunkach są w stanie wypuścić, wypuścić co najwyżej dwa trzy liście w sezonie wegetacyjnym.
Być może palma sabal jako palma nie wygląda zbyt imponująco, jednakże owoce działają imponująco. Głównie wykorzystywane są w leczeniu gruczolaka prostaty, czyli przerostu prostaty. Mają one działanie przeciwobrzękowe, przeciwzapalne, immunostymulujące, ale główny efekt działania to hamowanie wpływu męskich hormonów płciowych, czyli androgenów na prostatę. Pod wpływem androgenów prostata przerasta, a jeżeli zahamujemy wpływ tychże androgenów, uzyskamy efekt terapeutyczny i to robi owoc palmy sabal.
Ekstrakt z owoców palmy sabal zawiera złożoną mieszaninę wolnych i zestryfikowanych kwasów tłuszczowych. W większości są to kwasy oleinowy, laurynowy, mirystynowy i palmitynowy oraz fitosterole, takie jak beta-sitosterol, kampesterol i stigmasterol, a także flawonoidy i inne składniki w mniejszych ilościach. Za bioaktywne składniki uważa się najczęściej wolne kwasy tłuszczowe i fitosterole. Mają działanie antyandrogenne związane z hamowaniem pięć alfa reduktazy, działanie przeciwzapalne oraz indukowanie apoptozy i hamowanie proliferacji przez wpływ na czynniki wzrostu. Mechanizm działania wyciągu z owoców palmy nie jest dobrze poznany i nie wiadomo, czy za działanie tego wyciągu odpowiedzialny jest jeden składnik czynny, czy też ich połączenie.
W ziołolecznictwie jednak najlepsze są połączenia i dobrym połączeniem dla owoców palmy sabal jest korzeń pokrzywy. Nie ziele, ale korzeń. Takie połączenie standardowo stosowane jest w leczeniu gruczolaka prostaty, czyli tego tak zwanego przerostu prostaty.
W preparatach zawierających pokrzywę zwyczajną stosuje się ekstrakt zawierający fitosterole, ligniny i polisacharydy. Mechanizm działania ekstraktu z korzenia pokrzywy nie jest jeszcze dobrze znany. Przypuszcza się, że ma on wpływ na aromatozę, komórkowy czynnik wzrostu i receptory steroidowe zlokalizowane w błonie komórkowej komórek prostaty. Ma on także działanie przeciwzapalne. Ekstrakt z owoców palmy sabal można stosować przez dłuższy czas, jednakże początkowo w wyższej dawce, następnie należy ją zmniejszyć. Istotne jest to, że ekstrakt z owoców palmy sabal nie wywołuje prawie w ogóle efektów ubocznych.
Ma on znakomite znaczenie również w innych problemach typu męskiego. Otóż znakomicie leczy się tymże owocem palmy sabal łysienie typu męskiego. U sześćdziesięciu procent pacjentów, którzy przyjmowali doustnie ekstrakt z owoców palmy sabal, uzyskiwano dobre efekty w leczeniu tego łysienia. Myślę, że jest to ciekawa propozycja dla panów. Czy owoc palmy sabal to roślina, y, którą mogą stosować tylko mężczyźni? Otóż nie. Również mogą ją stosować kobiety, zwłaszcza te, które mają problem z androgenizacją, czyli z podwyższonym poziomem androgenów w organizmie. Te panie, które mają problemy ze skórą, z włosami, czasami nadmiernym owłosieniem, czasami nawet łysieniem typu męskiego, mogą stosować owoc palmy sabal. Widzieliśmy w naszej praktyce w Centrum Ziołolecznictwa Ojca Grzegorza, że takie panie uzyskiwały dobre efekty, nawet poprawiał się gęstość włosów. Oczywiście trzeba ten preparat stosować dość długo, bo pierwsze efekty pojawiają się po miesiącu, ale taki pełny okres stosowania to pół roku. Owoc palmy sabal to roślina z tropikalnych wysp. Ma ona bardzo ciekawe własności. Wykorzystywana jest w leczeniu przerostu prostaty, łysienia androgennego, ale także zwiększonej androgenizacji u pań. Jest ona przeznaczona dla może wąskiej grupy pacjentów, ale za to działa bardzo konkretnie.